Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest sądny dzień, czyli ostateczny już powrót. I miejmy nadzieję, że szybko naprawię ten samochód. Wczoraj był jeszcze plażing, czyli plaża, opalanie się w innym miejscu. Nie na leżakach takich, no, lepszej jakości, tylko na tych tańszych leżakach. No i to było tak, że jak macie dużą plażę w tym miejscu, to zazwyczaj jest to rozciągnięte. I można iść albo w lewo, albo w prawo. Więc poszliśmy po prawej stronie. No i też są tam leżaki. Za 3 euro jedno miejsce. Albo za 3 euro jeden leżak, albo miejsce. Bardziej to miejsce. Ale nie zmienię tego faktu, że wystarczająco już jesteśmy opaleni. Tym bardziej ja. Niektórzy tu nawet spaleni. Wieczorem był jeszcze dreptak. W jedną, jak i w drugą stronę udało się trochę nagrać tego dreptaku. Jest on bardzo długi. Co jakiś czas przejeżdża tam ciuchcia. 3 euro w jedną, jak i w drugą stronę. Także autobusy przejeżdżają. Tam jest też, jak można pospacerować po dreptaku, to także można zobaczyć znowu miejsca do opalania się. I tak to bywa. <laughs> Greckiego czasu mamy 9:11. Powoli będziemy się pakować. Na 12 mamy wyjść i oczekiwać na dobre wiadomości. I skończyła nam się ta grecka eskapada. Chociaż nagram filmiki, jak będziemy wracać. I ostatnie widoki na to miasto. Szkoda. No to może do zobaczenia kiedyś. Kiedyś może być ta grecka eskapada jako powtórka. Wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć. Na tym dreptaku było masa ludzi. Nie dało się by nagrać tą kamerką sportową. Dlatego w razie czego wziąłem telefon i zaprezentuję wam nagrania z telefonu. Jak to wyglądało. Po prostu w tych godzinach wieczornych, tam gdzie jest 20, 21, no dużo ludzi chodzi. Bardzo dużo. Jak nie mają co robić, a dreptak im się skończył, bardziej to im się znudził, to zostaje im ta promenada długa. No i tam też parkują samochody, parkingi dla samochodów, także można widzieć ciężarówki, jak tam parkują. No cóż mogę powiedzieć, kierowcy ciężarówek też muszą odpoczywać. Długa jest ta promenada, bardzo długa. Najlepsze jest to miejsce, gdzie są żółwie. Taki drugi kanalik wypełniony wodą i tam żółwie odpoczywają. A to odkryte zostało chyba w sobotę. Jak znowu spacerowaliśmy się, bo jeden z domowników popsuł humor.
No, <laughs> nie przedłużając tego, zjemy sobie śniadanie i będziemy się pakować. Do usłyszenia. Witam Was serdecznie, można powiedzieć, w ostatnim urywku tej eskapady. Porozmawiamy sobie, że to, co wydarzyło się w poprzednim odcinku, czyli to, że samochód się popsuł, to wspomniałem. Udało się wymienić część zamienną w poniedziałek na tą część zamienną, która była jednak troszeczkę zmodernizowana i naprawiona, czyli po prostu ta część od samochodu, czyli ten wtrysk był tak zmodernizowany, że była gwarancja, że uda się dojechać nim. No, udało się dojechać całej zdrowo. Tylko że ta podróż trwała bardzo długo. Inną opcją, też o tyle ciekawą, było dojechać na tym wytrysku, który gwarantował założenie w sobotę. Tylko jest jedno ale, gwarancja do Macedonii Północnej była. A później wszystko się może wydarzyć. Dlatego właściwie można powiedzieć była ta przerwa, jeszcze ta wydłużenie tego dwudniowego urlopu. Bardziej to ten urlop miał trwać 5 dni, powrót w sobotę, a okazało się, że powrót był w poniedziałek, czyli 2 dni dodatkowego czasu. Już były chmury popsute, dodatkowo był także czas się po prostu śpieszyć było powoli. Było dużo postojów, bardziej to mało postojów, były na przykład 3 postoje, z czego jedno można powiedzieć w Serbii przy KFC. Akurat kurczaki w Serbii były dobre. I nie takie jak w Polsce, że problemy toaletowe były. Po prostu nie piekło. W 4 literach. Ten czas, można powiedzieć, tej eskapady greckiej minął bardzo szybko. Bardziej to minęło tak, że to, co najlepsze, musi się szybko kiedyś skończyć. Szkoda, że tak szybko musiało się skończyć. Pomysły, że w przyszłym roku niestety nie będzie. Może za 2 lata.
Już planują kolejny wyjazd rodzinny z ciocią i wujkiem, żeby jechać do USA samolotem. Bardziej to lecieć do USA samolotem albo gdzieś jechać. Znowu się skończy planami, że będą góry i będą Zakopane, albo Karpacz. Karpacz był chyba ostatnio. W tym roku jak były ferie. Czyli gdzieś w styczniu, w lutym był Karpacz. No to się nie zdziwię, jak będą Zakopane. Patrząc na to także z innej perspektywy, bardziej to twórczej, najbardziej popularnym odcinkiem znowu tej całej serii eskapady było pierwszy odcinek. No, nieźle. Ale chociaż było tak, że niektóre miniatury udało się po prostu YouTube ukazać jako proponowane filmy, tylko było jedno, ale mało kto je klikał. Bardziej to ludzie zobaczyli to, powiedzieli, a masz mało wyświetleń, jesteś takim twórcą, mieli chyba taki wymysł, wyobrażenie takie pewne. Ale co można powiedzieć tak szczerze? No po prostu niszowych twórców jednak nie satysfakcjonują użytkownicy, bardziej ci tych popularnych. Ale ci popularni też nie mają mało co do zaprezentowania. Także to taki świat jest, taki YouTube jest, musisz się szczelić, ale jak się nie szczelisz, to wypadasz. I dodatkowo jak zaczął się wrzesień, to także mało widzów też ogląda z powodu tego, że no po prostu przerwa na wolne się skończyła i zostały tylko weekendy wolne. Następne wolne to się nie zdziwię, jak będzie 1 listopad. No i takie są uroki. Ale chociaż live'y pomagają. Co tydzień, co w piątek. Czasami także i soboty, a czasami są i nawet niezapowiedziane.
Witam serdecznie. Godzina 21:55, prawie 22, wyżerka. Taką kolację zrobili w drodze powrotnej. Nieźle. Teraz wracamy z powrotem. Serbia. Tak, zapomniałem sobie dograć wczorajszej części. Udało się powrócić tak nad ranem, 9:00. Udało się cało i zdrowo wrócić. Znowu kilkanaście godzin, tak 16, 17, do 18 by to zeszło, z postojami. Udało się wrócić cało i zdrowo, tylko nie udało się nagrać tych powrotnych. Tylko mało udało się tego nagrać. Tych, można powiedzieć, widoków za oknem, bo w większości czasu spałem i odpoczywałem. Po tym, można powiedzieć, męczącej jeździe. Bardziej jak się siedzi w samochodzie te 16 godzin, to można się wynudzić i to bardzo. A były pomysły, żeby ja kierował, albo ktoś inny kierował, ale wybór padł na jedną osobę i jedna osoba dotarła jak i w jedną stronę, tak i w drogę powrotną. Cało i zdrowo. No, rodzinny wypad zakończył się udanie. Szkoda, że tak czas szybko upłynął. Tak więc nie przedłużając, dziękuję, że oglądaliście ten, można powiedzieć, jeden odcinek, jak i całą eskapadę. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się bardzo. Witam Was serdecznie. Jeśli to oglądacie, oznacza to, że jest połowa września. I oznacza to, że udało mi się zmontować film i widzicie to albo w piątek, albo w jakiś inny dzień. Ale postaram się zrobić, żeby to było w piątek. Lepiej zrobić to w piątek i mieć to z głowy, niż później znowu przedłużać. Tą serię tak przedłużałem bardzo długo, że zaczęła się w sierpniu, a skończy się w połowie września. Półtora miesiąca, żeby zmontować 5 filmów. No, niezły ze mnie ambitny człowiek. Bardziej to twórca też. Epilog jest taki, że Były to, można powiedzieć, niezapomniane wrażenia podczas tej eskapady. Wszystko się skończyło cało i zdrowo, bezpiecznie i tym podobne. Pogoda w Grecji akurat upalna była i nieznośna. Także <laughs> no jak w Grecji, 30 stopni i więcej musi grzać. I to grzało bardzo mocno. Nawet klimatyzacja nie potrafiła schodzić. I rada taka na przyszłość, jak ktoś ma samochody na diesel, to lepiej z radą takiego Greka, można powiedzieć jedną mało ciekawą rzecz. Kupcie samochód benzynowy, to wam się nie popsuje. Dodatkowo podczas tych upałów i dodatkowo, że wam wtrysk się nie zepsuje. I żeby był troszeczkę starej daty i troszeczkę nie aż takiej starej daty, ani troszeczkę taki nowy, taki optymalny, żeby chociaż się dobrze sprawował. Sprawował bardzo dobrze. I dodatkowo upewnijcie się, czy opony są dopompowane i czy wszystko jest wyczyszczone, filtry, jak i wtryski do silnika. Zróbcie taki porządek z tym. Bo później będą nieoczekiwane zwroty akcji i później kanały twórców kempingowych czy innych tych, jak podróżują samochodami czy kamperami. Bardziej tak, kamperami też i samochodami, które wożą te przyczepy kempingowe, że znowu coś się w samochodzie musiało coś popsuć, albo słowo na Z i kończy się na ać. Chodzi o coś z samochodem się stało i to złej myśli. Nie przedłużam wam tego, można powiedzieć, toku oglądania twórczego. Znowu zapełniacz musiał być, żeby się w końcu ta ostatnia piosenka się skończyła. Dziękuję za obejrzenie tej serii. Pomimo tego, że YouTube wyświetlał w proponowanych niektóre filmy, to mało kto je klikał, ale chociaż ta pierwsza część tej, można powiedzieć, eskapady była klikalna bardzo dobrze. Nie przedłużam wam, dziękuję, że byliście i do zobaczenia w następnych odcinkach. Bardziej to będą luźne vlogi. Oficjalnie można zakończyć wspomnianą eskapadę grecką. Dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia.